To najdroższy błąd, jaki możesz popełnić, kupując perfumy na zimę. Ale ja Ci pokażę, jak go uniknąć. Kochasz ten waniliowo-tytoniowy vibe, ale nienawidzisz tej ceny? Spokojnie, oto trzy genialne, bliskie alternatywy, które dają ten sam vibe, ale nie zrujnują Ci portfela. Franck Boclet Tobacco to najbliższy klimat oryginału, wanilia, tytoń, przyprawy, ale z trochę większą słodyczą. Czuć tu mocniej goździki i śliwkę, które nadają mu taki lekko kompotowy vibe. Nie tak mocny jak Ford, ale jakościowo świetny. Ja go kupiłem latem za około trzysta złotych, wart każdej złotówki. Joanna Krupa Yourself. Tak, serio, Joanna Krupa. Ale nie śmiej się, bo to naprawdę niezły kobiecy twist na Tobacco Vanille. Mniej tytoniu, więcej wanilii i pudru. Bardziej delikatny, przytulny, kobiecy. Czasem da się go wyrwać za siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, więc jak chcesz tanio pachnieć jak milion, proszę bardzo. Oczywiście nie ma to jakości składników jak perfumy za tysiąc złotych, ale w tej półce cenowej robi robotę. Farmacia Annunziata Anniversary. A to zupełnie inna bajka. To Tobacco Vanille w garniturze i z włoską manierą. Mniej agresywny, bardziej dostojny, wszystko ze sobą pięknie gra i nie wali w twarz. Subtelnie otula i trzyma klasę. To taka niszowa wersja dla tych, którzy lubią, jak zapach płynie, a nie krzyczy. A jeżeli chcesz część o arabskich zamiennikach Toma Forda, daj znać w komentarzu.